Teraz zajmiemy się jednym z najbardziej ważnych kroków potrzebnych do gry w World of Warcraft, a mianowicie patchowaniem. Mamy dwie możliwości patchowania. Albo zrobić to przez launcher, albo zrobić to ręcznie. Wchodzimy w folder World of Warcraft, tam gdzie zainstalowaliśmy grę. Włączamy launcher. I w tym miejscu pokaże się pasek patchowania. Gdy patchowanie dobiegnie końca, wyskoczy nam stosowny komunikat. Launcher jest przydatną opcją, gdy chcemy grać właśnie na serwerach globalnych. Wyjdźmy teraz z launchera. Ale jeśli chcemy grać na przykład na serwerach prywatnych, możemy zrobić to ręcznie. Najpierw musimy sprawdzić, na jakim serwerze, na jakim patchu postawiony jest serwer. Zróbmy to na przykładzie serwera Sumel. W How to Play pisze, że ściągamy patche do wersji 3.3.5a. Teraz musimy sprawdzić, jaki patch mamy na naszej grze, jak już jest zainstalowany. Włączamy World of Warcraft przez nie launcher, lecz przez WoW EXE. Jest to nasze pierwsze włączenie zainstalowanej gry, więc musimy zaakceptować regulamin. Klikamy Accept. Jak widzimy, tu po lewej stronie na dole mamy podany version i jest podany numer patcha, na którym jest zainstalowana gra. Zapamiętujemy ten numer, wyłączamy. A więc wiemy już, że nasza gra jest na serwerze, na patchu 3.0.1. Wchodzimy na tą stronę. Mamy tutaj spis patchy. Jak wcześniej się dowiedzieliśmy, musimy zainstalować wszystkie patche do wersji 3.3.5 włącznie. Zobaczmy, czy taki patch już jest tutaj dostępny. Nie jest dostępny, najnowszy to 3.3.3a. Więc musimy zainstalować wszystkie patche od 3.0.1 do 3.3.3a z tej strony, następnie od 3.3.3a z innej strony. Zróbmy to tak. Poszukajmy patcha 3.0.1. Widzimy, teoretycznie nie ma, ale jak można się tutaj domyślić i przeczytać, ta aktualizacja dzieli się na dwa patche. Od tej wersji do 3.0.1 oraz ten patch, który jest dla nas ważny, bo następny patch jest od 3.0.2. Szukamy linków.
Jak widzimy, tu jest dostępny ten link 3.0.1 do 3.0.2. Ściągamy go, wrzucamy bezpośrednio do folderu z zainstalowanym WoWem i po prostu dwukrotnie na niego klikamy i instalujemy. Na przykładzie tu już jest jakiś patch i widzimy, włączy się nam takie patchowanie. Anulujmy to. Robimy to, powtarzamy ten krok aż do momentu, kiedy zainstalujemy tak te wszystkie patche do patcha 3.3.3a. Teraz przyjmijmy, że mamy już zainstalowany ten patch. Wpisujemy w Google WoW Patches. Wchodzimy na stronę WoW Wiki. Jest to angielska strona. Zbiór wszystkich patchy, jakie obowiązują. Szukamy patcha, który nas interesuje. 3.3.3a. Widzimy, jest dostępny, ściągamy to. Jest to patch patchujący do wersji z 5a. I jeszcze tylko będziemy musieli ściągnąć chyba ten patch, żeby było na wersję 3.3.5a, bo tak sugeruje nam Sunwell. Oczywiście, jak wcześniej wspominałem, jak chcemy grać na serwerze globalnym, to bezpiecznie jest po prostu włączyć launcher i ściągnąć wszystkie patche. One się automatycznie ściągną i automatycznie zainstalują, więc nie będziemy musieli nic grzebać, nic samemu robić. Jest to łatwe, no długie, bo sam ściąga, ale oczywiście te patchowanie przez ręczne patchowanie też jest bardzo długie. No ale i tak polecam właśnie launcher dla tych, którzy grają na serwerach globalnych. Dzięki.